Dobra, dajmy to na singiel.
Nie, kurwa! Ja pierdolę, ej, przez całe życie robię rzeczy, których nienawidzę, a jak wreszcie chcę zrobić coś, co chcę, to mi kurwa nie wolno? To jest kurwa moje i spierdalać, rozumiesz? I albo kurwa ten kawałek będzie na płycie, albo nie będzie płyty. Jestem kurwa artystą i dla mnie to coś znaczy. Decydujcie się.
How are we feeling, devs? 13 listopada tego roku Mephisto na grupie International Osaka Protocol. Między innymi ten oto tekst zadał devom, czyli aktywnym użytkownikom Osaka Protocol, Osak Black Sheep, Deja Vu Shiba Inu. Podsumowanie tego roku, ostatnich lat. Totalny freestyle, a także to, co przed nami 25 2025. Dla nowych uczestników rynku zapraszam na playlistę otoczka Ryoshi, czyli twórca Shiba Inu. Od x lat tutaj przemierzamy z gwardią wokół tych tematów. Czy jest to czysta spekulacja dla niektórych? Dla niektórych może być have fun and stay poor, ale o tym w dalszej części materiału. Zapraszam na playlistę, m.in. inne projekty z otoczki Ryoshi jak KO, Kwomi, ten ekosystem, który jest także rozgrywany, aczkolwiek bez chillowania, jak widać, każdy zgarnia z rynku swoje, tak aby nie pozostać niestety na kolejną hossę potencjalnie za x lat w poszukiwaniu już nie następnej Shiby, bo ta jest Osakiem, a kolejnej Osaki. A czy taka będzie? Mogą być pewne problemy pod kątem m.in. regulacyjnym i nie tylko. Piękna sytuacja momentum Bitcoin, tutaj nic nie będę tłumaczył weteranom. Cóż tutaj tłumaczyć po tylu miesiącach ostatnich zmagań, konsolidacji OK 100 tysięcy dolarów za BTC. Interesujące momentum podczas nie tylko przepływu kapitału pod ETH, dominacja ETH wzrastająca, czy to uklepany dołek, bynajmniej tak się wydaje, według wielu danych, no i też Total 3 i adres dominacja dla altcoinów. Tutaj nawet jeszcze nie dobiliśmy do tych poziomów pierwszego ETH w tym roku BTC, kiedy to większość altcoinów oczywiście wystrzeliła, tutaj było momentum dobrych kilku miesięcy, a więc to przebicie to dopiero przed nami w tym cyklu i wtedy tak naprawdę rajdy odpalą się, bynajmniej potencjalnie oczywiście. Znamy rynek krypto, zawirowania wokół i nie tylko wiele czynników, aczkolwiek usuwając te rzeczy, no to piękna droga między innymi w Total 3, także tutaj jesteśmy na tym etapie ostatniego ATH w tej kwestii i nie patrząc na inne czynniki, oczywiście wiele z nich jest. Ja zapraszam także na ostatni materiał danych on-chain, między innymi przepływ kapitału, który jest widoczny pod ETH, A ten przepływ kapitału także jest widoczny w ostatnim czasie, nie tylko ETH, ale też i stablecoiny, czyli ten oto zielony napływ. Mieliśmy 2-3 ostatnie dni, jakby zjazd zarówno pod ETH, a także stablecoinów. No i w tym momentum, w perspektywie kilku następnych miesięcy, przyglądamy się kwartał pierwszy 25, bo ETH swój czas nabiera. ETH zaskoczy wielu śmiałków, weteranów, nie zaskoczy niczym, dlatego totalny freestyle. 13 listopada, piątek, witam na kryptospekulacji Zayoshi Kamil, Zayoshi Satoshi, Ryoshi i nie tylko Shytoshi Kusama, otoczka I Feel Better, Osaka Protocol, czyli A, ja czuję się lepiej. I tak akurat 13 listopada, 13 grudnia wyskoczył ten miesięczny odpływ. Jak można interpretować te wypowiedzi Mephisto chociażby z ostatnich jego dialogów, to też w dalszej części materiału. I jak pisał na Medium między innymi ten, można ująć, dobry kumpel, przyjaciel Ryoshiego: We are decentralized, however we are not chaos. Nie jesteśmy w chaosie. I myślę, że ten chaos, że nie są w chaosie, nie jest widoczny, patrząc chociażby na wykres od początku istnienia Osaki. Idziemy falami, nie jesteśmy w chaosie, a ten ostatni chaos pod kątem całego rynku krypto, który miał miejsce przecież w sierpniu, totalna zawrotka mogła być, mimo to wykres się utrzymał. No właśnie, ja nie lubię powracać do tej historii Shiba Inu, bo już w wielu materiałach na YouTubie, playlistę zapraszam, jest tłumaczona jako zwolennik, niektórych uważany jako crazy man, zainteresowany tymi otoczkami Ryoshiego ze Shiba Inu. Tak, tutaj po dziś dzień jesteśmy przy ich dalszej części eventu, czyli finał finałów Osaka Protocol Black Sheep bez chaosu. I feel better. Ten rok w moim wykonaniu osobiście też nie będę się odnosił do własnych spostrzeżeń mojego portfelu, nie tylko uważam za udany, aczkolwiek mogło być lepiej. Sporo projektów udało się zrobić dobre Xy, czy to już pamiętny Omnom, Chomp, 250, 200 i inne mniejsze projekty także. Już nie mówiąc o samym Osaku, gdzie tutaj Azja nam podarowała w prezencie dodatkowo przy 1 milion market cap, a więc też dla niektórych tutaj nawet i 200x od ostatniego ATH mogło się znaleźć. Aczkolwiek momentum, które nadchodzi, a wraz z ETH, tutaj kluczową kwestią oczywiście dla altcoinów, no to ta droga się okaże w najbliższych miesiącach kluczowa, decydująca.
Za Yoshi ten kanał nie ma perspektywy de facto. Jest utworzona grupa Telegram, Kryptospekulacja Chat, a także polska grupa Telegram przez innych użytkowników. No i tak dzielimy się różnymi informacjami, czy to projektami memowymi, czy też fundamentalnymi w cudzysłowie, chociaż ten kult swoje udziały w tym rynku krypto uważam największy tort zgarnie. Dla zainteresowanych także i Casino, Casino Royale GG. Myślę, że te osoby, które może narzekają i chodzą po grupach, patrzcie, co tam rozgrywają. To nie o to tutaj chodzi, tu chodzi o zgarnięcie pewnej kwoty i zostać ok na najbliższe lata, niżeli czekać kolejne x lat i marnować swój czas na kolejne poszukiwanie, co oczywiście nikomu tutaj nie ujmuję. Tutaj nie mówię oczywiście o wszystkich osobach. Podsumowanie roku na krótko jest ok, w kwestii Osaki nic się nie zmienia. Tak, nic się nie zmienia, odkąd tutaj byliśmy roku czasu, już i więcej, to też ten momentum w grudniu, jak i teraz jest podobne. Czy tak można ująć? Tak? Czy to może styczeń nas zawita, a może jeszcze grudzień ciekawym rajdem? Też po tej dłuższej konsolidacji, niczym BTC na Osaka Protocol. Patrzyłem na ostatnie dane, nawet i ostatnich dni. I ten ostatni zjazd, który miał miejsce na Osace, de facto patrząc chociażby te elementy total czy adres dominacja, które nie są wzrostowe. Realizacja strat. To nie była większa realizacja zysków, a realizacja strat, czyli ratowanie kapitału. Jak pisał Mephisto, tutaj nie ma żadnego problemu, aby sprzedać. Nie ma tutaj też nawoływania do trzymania bagów. Są pewne wypowiedzi, można czytać według nich wierszy symboliczne kawy. I nie tylko, no i też pozdrawiam oczywiście polską scenę Osak i wszystkich innych info, którymi jest po drodze, nie po drodze, ci, którzy mnie banowali, mówiąc o Osaku na wczesnych etapach. Nie będę wymieniał z nazwy, a myślę, że dobrze wiedzą. No i też jeden influ, który miał info o Shiba Inu w prywatnej wiadomości, kiedy to jeszcze nie byłem na social media YouTube, X. A tak, dzieląc się właśnie wczesnym też projektem, jak Shiba Inu, to tak i Osak dzięki kanałowi. Ci, co dotarli, ci, co są, fajnie, bo wiem, będziecie legendami, legendami po tym cyklu. I nie mówię tego od tak, żeby sobie wypowiedzieć te słowa. A więc myślę, że jak Shiba wykazała pewne momentum, nie tylko w samym swoim projekcie jako memecoin, po dziś dzień rozbudowując się, no to też pewne elementy układanki tej gry także są i tam ryzykowne, nieryzykowne. Dodam dla formalności, że resztę projektów w otoczce Ryoshi w moim prywatnym portfelu wszystkie są rozgrywane. I proszę o pozostawienie czasu na bull market i ocenę po całym rajdzie cyklu. Po całym rajdzie cyklu.
Ostatnie wypowiedzi Mephisto, które użył na Telegramie. Linki zawarte także pod materiałem. Ja też przytoczę ciekawe wypowiedzi, między innymi osobników polskiej grupy, kilka cytatów. Jak można było interpretować te wypowiedzi, może dosyć takie sceptyczne, niektórzy ujmą, czy zastanawiające, bo zawsze kiedy Mephisto się pojawiał, no to był ten największy optymizm i rajdy, tak, wspinanie się ku górze. A ostatni raz, kiedy właśnie się pojawił w listopadzie, no to było takie poszukiwanie, odkrywanie, tak, szerszych, więcej obszarów community, poszukiwanie jak jeszcze tutaj rozbudować, między innymi marketing i nie tylko też tutaj dał pochwałę dla polskiego community za ten wyczyn, który jest uznawany ze strony, bynajmniej można powiedzieć, japońskiego miasta Osaka. To też w tych kwestiach zapraszam na Crypto Freestyle z Amprofi Degen i Wielebny Wojtek chociażby. Portfel Kowalskiego zakręci kołem fortuny w naszej zabawie, no to może niektórzy uznali to jako negatywne. No i też, jeżeli ktoś tutaj nazywa projekt scamem, no to myślę, że i każdy inwestor dłużej na rynku zdaje sobie sprawę, że ten momentum spokojnie, bez tych zapowiedzi może negatywnych, by wykorzystali i zgarnęli swoje, tak jak na innych projektach, nie mówię tutaj <laughs> oczywiście o nich, ale innych projektach, które kończą jak kończą. A fundamentem no to oczywiście wykres, który po tak dłuższym okresie czasu utrzymał się na dość dobrym poziomie i nawet, uwaga, nawet poszliśmy może za wysoko przy tych marcowych wybiciach, kwietniowych, gdzie były ładunki. Czas na ochłonięcie. Myślę, że te słowa Mephisto dla niektórych były rzeczą normalną, dla niektórych zastanawiającą, aczkolwiek patrząc z chłodnej strony głowy, może dla tych osób takich bardziej niepokojących, to jakie byłoby znaczenie, może tak negatywnie o samym swoim projekcie mówić. O tak, to myślę, że pod takim kątem jeszcze wytrzepania słabszych rąk. Może niektórzy są za wysoko załadowani, nie wiem, tylko kwestia tego, kto jak dalej wytrzyma, bo realizacja strat też ciekawostką właśnie była. A dla szerszych, którzy lubią research, nie research, no to oczywiście blockchain, pewne wallety ciekawe, też ostatnia informacja o Shiba Inu, po tylu latach, która wyszła tak, że pewna część supply jest trzymana bodajże 10%, tak, jak tam się nie mylę, przez jakby no jeden czy tam kilka adresów początkowo stworzonych, a więc, no właśnie, czy tutaj jest spekulacja? Tak wisienką na torcie, dodając jeszcze tą kwestię, już pomijając fakt, że nie raz, czy to ten kluczowy element pokazania kluczy do walletu Ryoshi, tak, z pewnego połączenia.
To było kilka już chyba miesięcy temu. No i tak, Osaka jako pytanie, czy w ogóle ma aktywny GitHub. Zobaczmy, bo to też jak pisał Mateo na polskiej grupie, czy ma aktywny GitHub, że tak chętnie ten projekt poszedł w górę, czy team dowozi, to też tak humorystycznie. How are we feeling, devs? 13 listopada. Ja czuję się bardzo dobrze, mimo według niektórych tutaj, ale bardziej widzę po nowych osobach na rynku zachowania, niżeli tutaj weteranów krypto. Tak i Polska, tak i Indonezja także mocna w kwestii Osaka Protocol z polskiego podwórka. Chociażby jak pisał na grupie Telegram Aidoshi, jak Ryoshi się obudzi, to cały internet będzie wrzeć. Tu ma na myśli kwestię kryptotematu, no bo pamiętamy, że Shiba, no to było to takie jezioro spokoju, pewności, tak, oceanu i został w topowym projekcie tutaj uznany. Hikaratori, tak, ten, który być może usłyszymy w przyszłym roku, początkiem, nie mówi nie, dziś taką informację uzyskałem, też jedna inna osoba z Azji, aczkolwiek z nie tematu Osaki, czekam na odpowiedź. No i też, jak sam komentował, czy macie mental pod tego typu wymianę zdań, że nawet filozofowie nie pisali o tym jeszcze, że wy macie na to siłę, Lobo jak wczoraj pisał, że już wraca do swojej nory, widzi się na 50 miliardów market capu. Tak, ten, który ma las dla nas wszystkich, oczywiście humorystycznie, ta stara gwardia, ja serdecznie pozdrawiam wszystkich i też z głowy na pewno nie wymienię, jak Story, Szymon, Mentos, Samprofi, Wielebny, Wojtek, Cinemet, tu tam jest Matt, Smith, Danielo, Doktor 888, tutaj też jest i prawdziwy Ryoshi, też wypowiedzi starzy oczywiście, czy też Stars, tam chyba ta zagwozdka z nickiem była. Ja do nikogo osobiście tutaj nie mam, jeżeli jest oczywiście pozytywna energia z argumentami, niżeli wpadanie na tą grupę i pisanie, dlaczego spadamy. Dlaczego spadamy? Tak. Jeszcze raz tutaj przytoczę informację, że druga Shiba, Osak. Czy będzie kolejny Osak po tym cyklu? To już pytanie nie do mnie. Aczkolwiek jeżeli taka się pojawi, to sobie fantazjuję, tak? To myślę, że i stara gwardia, która no można powiedzieć trzyma, może inaczej nie trzyma, ale też stara się utrzymywać tutaj pewien poziom. Z pewnością taką informację chętnie się podzieli, ale dla tych osób, które tą pozytywną energię uważamy niosą w kierunku budowania dalszego community, bo ta siła jest bardzo mocna. Jako kult ten memecoin Łatwa, czy też może niełatwa, ale fajna droga może się okazać nawet no i na przyszłość w potencjalnie nie innym, jak finansowym, bo tutaj chyba każdego interesuje zarobek w tej kwestii. No chyba że ktoś jest oczywiście tak dla humoru, to takim dziękujemy. Kick off z futbolu można zacytować. Ogólnie ksywka Zayoshi od Fantazji Ryoshi. Dziś jestem, jutro mnie nie ma, może też innych też po tym cyklu. Mieć święty spokój, aczkolwiek nie jedna osoba mogłaby już teraz od tak zniknąć i skupić się na po prostu korzystaniu z życia. Prawdziwy Ryoshi, tak. Ten jak pisał na różne odpowiedzi, między innymi, że albo się to czuje, albo nie. Jak ktoś szuka logiki w krypto, to dzwoni pod zły adres. Zupełnie się z tym zgadzam. Cytując go, jak ktoś nie widzi różnicy tutaj z kamerami typu od projektów Gryna czy Lunatyków i myśli, że to samo, to okej, nie będzie tutaj przekonywał, że ludzie są, no jacy są, dlatego, że chcą, jak mówi, porównuje masło po 2 złote taniej kupić. Ma na to wyje, no właśnie, i jak ktoś siedzi tutaj dłużej, to wie, że dużo osób z Polski jest dlatego w Osace przez osoby, które siedzą w Japonii. Serdecznie pozdrawiam Azję. Japonii, którzy tą grupę założyli, wiadomo skąd pan Ryoshi pochodzi i mógłby tak do rana, ale mam za dużo, czy też tu mówię o użytkownikom, za dużo lat, aby wiedzieć, że dłuższe gadanie ma jakieś przełożenie na zrozumienie z drugiej strony. Ludzie zawsze myślą, że wiedzą lepiej, więc tłumaczenie kompletnie tutaj nie ma sensu. Nie ocenia kto ile ma, ale jest pewien, że procentowo to ci, no właśnie, co siedzą najgrubiej, wiedzą w czym siedzą i IQ jest wyższe niż tutaj, jak cytuję od ryby i oczywiście nie obrażając nikogo, zadaję sobie pytanie, czy koleś, co wrzuca przykładowo 200 tysięcy dolarów, jest tu przypadkiem, a są tacy, co mają kilkaset ETH jeszcze na dorzucenie. Cóż, historie są różne. Mamy tutaj miks dobry. Jeden, no, jebie w fabryce, niestety praca, też nie urażając. Drugi dla korpo, trzeci dla jakiegoś ciężkiego milionera z 80 samochodami, jak pisze. Pieprzyć to, jak mówi Mentos, <laughs> można zawsze sprzedać. Zgadza się. Nie będziemy tłumaczyć dla porównania wyborcy, że PO czy PiS jest lepszy, czy inna partia polityczna.
Każdy ma wybór, prościej się nie da. Niech sobie robią ze swoją kasą co chce, ale niech nie przychodzi i no właśnie pier tych samych smentów non-stop, bo takie osoby się pojawiają na tej grupie polskiej. Oczywiście to jest też wykładnia osobowości, jaką się tworzy. I też ja od siebie mam to, że pozytywna energia, słowa mają moc. Nie chcę osobiście tego typu dla samego siebie czytać, więc szybkie przewijanie nawet jest. Niestety bany też w tej kwestii dla ludzi, którzy tutaj są humorystycznie out. Każdy ma wybór. Jak pisał też prawdziwy Ryoshi, że lecimy do końca, skoro tyle trzymamy, to żaden tutaj pastuch, który chodzi po grupach. I myślę, że łaskocze swojego, śmiejąc się z Osaki, po tydzień temu napisał, że Osak to takie i takie i spada, tego nie zmieni. Cytując prawdziwy Ryoshi, jest także i story. On też pisał, że każdy ma świadomość, jakie ryzyko niesie ze sobą inwestycja w krypto i albo decydujesz się na duże ryzyko, bo możesz dużo więcej zyskać, albo dodatkowo robiąc dodatkowy research przy OSAK, to można by powiedzieć, że to trochę taki kontrolowany hazard, hazard na kodach, jak pisze story. No i tak tutaj też porównuję do osoby, które tylko oczekują bez zaangażowania na wynik projektu, nie robiąc też własnego researchu. To taka luźna rozmowa, też i profesor, który i też graffiti, ja pozdrawiam tam graficiarza serdecznie, mega robota, I'm fucking deaf, jak przyznaje profesor. No i też dla fanatyków fantazji, czy też nie fantazji, jak i też Stars też pisze, że OSAK według niego tak sytuacja jest najprostsza, nie stosują tutaj żadnych sztuczek, nie każą wybierać, nie próbują zniechęcić. Masz po prostu być cierpliwy, nagroda ma być tylko dla osób, które wiedzą, co kupiły, oni nigdy, przenigdy tego nie puszczą. A reszta cóż, co zrobi? Tylko przypomina tak, że te same osoby też zachowały pewne wyznaczniki na torze Shiba Inu. I cytując, zamykając tą puentę, jak piszę, twoje portfolio nurkuje, jeżeli sobie z tym nie radzisz, to zawsze możesz zostać na etacie. A z tego co rozumiem, to każda osoba inwestująca w krypto ma z tyłu głowy to, że chciałaby, aby jego inwestycja spowodowała, że będzie mógł się z tej pracy zwolnić. Nie ma tak, że wszystko będzie zawsze rosło, zielono i przyjemnie, od początku do końca.
OSEK to nagroda, droga do zwolnienia się z tej pracy, cytując starza. Mówią wam to ludzie, którzy spędzili setki tysięcy godzin na researchu. Słuchajcie się ich, a nie waszego wewnętrznego głosu, który każe wam sprzedawać, bo spada. Przegracie, a potem co się stanie? Nie wybaczycie sobie tego do końca życia, bo łapiąc taki pociąg, już zamykając ten cytat, oczywiście inaczej to będzie wyglądać. Mnie osobiście czas rozstrzygnie, nie boję się tego, tak jak i nie bałem się przy Shiba Inu. I też po listingach fajnie udało się w pewnym momencie szczytu Shiba Inu do portfela zgarnąć. Czy taka droga się powtórzy z Osaka Protocol, która jak na razie tylko jest na jednym CEX, tak? MEX Global. Drużyna, która ma doświadczenie olbrzymie z kreacji Shiba Inu. Drużyna, która po blockchainie widać, nie powiem, że duży tor wpływu na dalszy rozwój projektu, ale która chce ogarnąć finał finałów i tego czarnego psa także wyprowadzić. Uważam osobiście, że dobrze jest, że jeszcze na tym wyższym poziomie nie jesteśmy, bo ten rajd będzie dziki, jak pisał Mephisto, i ta energia wykorzystania będzie największa do przerzucenia capital flow z tych większych memów między innymi. Wiele projektów innych rozgrywanych, których nie publikuję, grupa Telegram, ewentualne pytania. Luźna rozkminka. Żegnam w tym roku. Myślę, że kolejne nagranie to najwcześniej połowa stycznia, no chyba że coś ciekawego będzie się działo na rynku. To spontaniczny live także i się zarzuci. Oczekujemy momentum. Myślę, że patrząc na wiele czynników innych, sytuacja na markecie także wydaje się dość interesująca. HIM, CMPT, warto tam łyżeczkę także swoją mieć, uważam. Kryptospekulacja, Zajoshi Kamil. Dziękuję.